W Gminnym Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Radkowie rozpoczął się cykl warsztatów współfinansowany przez Unię Europejską za pośrednictwem Euroregionu Glacensis w ramach Interreg pięć A Republika Czeska Polska.
Nie nudzimy się w Domu Kultury, ale mamy też dużą ilość pomysłów nagromadzonych, które staramy się realizować. I tak jak już zapowiedziałem kiedyś jeszcze, kiedy w czasie pandemii, że tych projektów unijnych będzie dużo, do tej pory zrealizowaliśmy ich jedenaście, teraz kolejne, kolejne sześć, bo to jest jeden z sześciu nowych. Nie wystarczy w tej chwili w Domu Kultury dać kartkę czy farbki do malowania, bo to trochę mało. Dzieci chcą czegoś więcej. Chcemy im trochę przybliżyć właśnie robotykę na wesoło z klockami z Lego. Wydruki trzy D, najpierw płaskie za pomocą długopisów, potem przestrzenne i oprogramowanie, nad którym będą pracować, też jest dobierane pod szkoły ponadpodstawowe, więc będą się już teraz uczyły, będą wiedziały, co to jest.
Dziś prowadzimy warsztaty z klockami Lego. Jest to Lego Spike Prime. Cały blok warsztatowy polega na budowaniu robota z konkretnej instrukcji. Później programujemy, co dla dzieci jest już znane przez szkołę w programowaniu Scratcha. I później mamy konkurencję, zabawę danym robotem. Przede wszystkim najważniejsza jest tu aplikacja, którą daje nam Lego i możemy przez dodawanie różnych bloków tworzyć swoje własne projekty, programy, zarządzać tym, co będzie robiła nasza konstrukcja. Co mogą stworzyć? Mogą stworzyć robota jeżdżącego, na przykład jeżdżącego na rowerze. Mogą to być różnego rodzaju chwytaki ułatwiające życie, na przykład chwytanie kubka. Projektów jest tak naprawdę masa i ogranicza nas tylko wyobraźnia.
Dzisiaj uczestniczę w zajęciach z robotyki i programowania. Teraz robię okular, okulary na zielono, mój ulubiony kolor. Trzeba poczekać, aż się nagrzeje i świe- zacznie świecić na niebiesko. Można kliknąć albo na szybki, albo na wolny. Ja robię na wolny, bo trochę nie nadążę. Łatam teraz dziury właśnie.
Robię rower, ale mam zamiar go trochę przerobić i robię go na swój ulubiony kolor, czyli czerwony. I jeszcze muszę go poprawić detale. Bardzo się cieszę, no bo w szkole też mam takie zajęcie, bo jestem zapisany, ale tutaj to rysuję długopisem, a u nas to jest tylko składanie innych klocków i w ogóle, bo tam są mniejsze zestawy i wszystko, więc się cieszę, że jestem na tych zajęciach.
Bardzo mi się tutaj podoba. Zdecydowałam się wziąć udział, ponieważ interesują mnie takie rzeczy. Teraz wszyscy długopisami trzy D drukują na szablonach różne rzeczy.
Podobają mi się, zdecydowałam się dlatego, że bardzo lubię konstruować różne rzeczy i lubię takie różne plastyczne rzeczy. Teraz robię samą górę wieży Eiffla, a później będę robiła dół.
Jakoby umím s tím, ale jsem tady už jsem tady poprvé, baví mě to a chtěl bych tady mít i víckrát.
Jestem tutaj właściwie pierwszy raz, już próbowałem z tym jeździć w szkole, no ale teraz właśnie sobie przypominam, jak się to, jak się tym steruje.
S tímhle tím už jsem pracoval, s tímhle tím hýbáním a jsem rád, že si to takhle můžu připomenout.
W ramach realizowanego projektu odbędą się także warsztaty z budowy modeli kartonowych, praca z laserem i projektowanie breloczków z ekologicznych materiałów, warsztaty artystyczne, gdzie uczestnicy będą poznawać różne techniki malarskie i rysunkowe oraz warsztaty łucznicze.